Teraz cię odkuję, nie odwracaj się w moją stronę, zrozumiałeś?
Dobra, zrozumiałem, to powiedz mi, czego jestem kurwa w tym pierdlu zajebanym, za co do
W przeciwnym wypadku użyję
Dobra, zabieram.
chuja?
środków przy- przymusu bezpośredniego, zrozumiałeś?
Kuję, kuję pana.
To?
W przeciwnym wypadku użyję środków przymusu bezpośredniego, zrozumiałeś?
Nie zrozumiałem jeszcze raz. Dobra, środka to se weź na zatwardzenie, kurwa, i kleksa pierdoli w te
Wszystko okej?
Zrozumiałeś?
pantalony.
Gdzie pan?
Ty, no chłopie, i za co my kurwa siedzimy?
Wszystkich mówię! Uniewinniamy wszystkich!
O, uniewinnieni jesteśmy, to wychodzimy w takim razie.
Pod ścianę, pod ścianę, pod ścianę! Pod ścianę, pod ścianę!
A tu niby wychodzi, a tu nie.
Sędzia no są niewinni, to jest sędzia Stefan Zbrał.
Co pan robi?
Ja wiem, kurwa, bo ja go sam nominowałem. Ja mu dałem habilitację, kurwa, z tego sprawa.
No.
To jest sędzia Najwyższego Sądu, jestem niewinny, powiedział chyba sędzia. Proszę to, kurwa, otworzyć. Wy tyfusy, kurwa.
Gada? Pan...
Oni pewnie na apartamentach Jules Granie oglądają i Trash Mausi.
Dokładnie.
Ja chcę iść na koronkę.
Na apartamenty wracają i kurwa wchodzą do traszycy na streama, jeszcze donaty pewnie wysyłają. Już to widać.
Aha, dobra. Traszycowo bots. Ach, no to już wszystko wiadomo, no to...
A, to ci nas boto, o kurwa mać.
No, no to się
No
No
doigraliście teraz.
pięknie, pięknie.
to mamy twarde dowody, dobra kurwa, co wy? To kurwa Pitihere pracuje w policji, dobra, to już wiem
Dobra, panie.
Siadaj, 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 pod ścianę.
gdzie mam kurwa nasrać.
Nie, kurwa.
Wie pan co? Ja...
Ja myślałem, że na U W trzeba ładować kurwa kleksy,
Spierdala.
Stój.
Ja tu będę spierdalał, czekam aż pan wyjdzie i
będę teraz srał na komendę.
Nic nie będziesz.
spierdalał.
Ja chcę do Aro Klosmana.
O właśnie wyjebałem, kurwa, prze...
Proszę mi dać Stefan Zbrała do celi.
O, jesteśmy razem, siemano.
Kurwa, wasza wina, pojebańc. Wasza wina, kurwa.
<laughs>
Proszę mnie odkuć.
Zrobimy tak, zrobimy Igrzyska Śmierci. Kto ostatni tutaj przeżyje, to zostaje uwolniony.
Siemano, chłopaki.
Igrzyska śmierci, kurwa, psias powiedział.
Startujemy tak, startujemy. Tak?
O kurwa, pali się, pali się! Wypuśćcie mnie stąd, kurwa!
Proszę pani, co nie tego.
O, o, kurwa, palę się, palę!
Spierdalamy stąd?
No ja bym spierdalał, ale troszkę się, nieco mnie kurwa wygięło na tej podłodze.
Ty to weźcie mnie chociaż odkujcie, bo ja tak
Ty kurwa, co mi zrobił?
Na szpital mnie bierzcie, kurwa, poszkodowany w celi.
niepewnie się czuję. Już stałem, już staję pod ścianą. Dobrze, ale panowie, ja chcę być cwem.
Potępiam to randomy, mówią to policjanci. <laughs> Policjanci to powiedzieli.
Ja chcę iść na koronkę.
Na szpital proszę mnie brać i trabanciarza też.
Ty, Karl.
No i wchodź z nim.
No, co tam?
A kajdanki masz czy nie masz?
Pojebani oni są wszyscy, kurwa.
Wy będziecie wszyscy, kurwa, zamknięci.
Czemu ja tu w tej celi nagle, kurwa, jestem?
Yy, nie wiem, nie mam.
Wszyscy, kurwa. Haga skazuje takich
Ale śmiało nie wchodzimy
Zajebali?
zbrodniarzy.
tu.
Dokładnie, pały
Zapra nie, zapraszam.
Nie, gdzieś w furze mam.
jebane, kurwa.
A, no to kurwa.
Wy, kurwa, Radko Mladić wyjdzie z więzienia, my wyjdziemy i was wsadzą.
A pan
Tu macie jedzenie, jak ktoś potrzebuje.
Po drugie, chciałbym się wiedzieć na koronkę.
Ja potrzebuję lekarza.
Proszę, kurwa, do lekarza zadzwonić.
Ja potrzebuję lekarza.
Czemu ma nóż przy sobie?
Ignacy Czopek, mój lekarz psychiatryczny w Andrychowie, proszę go wezwać, bo kurwa za chwilę ataka dostanę schizofrenii.
Nóż ma, nóż ma, nóż ma! Wchodzimy po niego.
Ja tu kurwa adwokata już wzywam, ja tu adwokata.
Weź jedzenie.
Będziecie ci kurwa pozwani wszyscy.
Zapraszam tutaj.
Pod
Zapraszam, rozkuję.
Pod...
ścianę, pod ścianę się ustaw.
O dobra, kurwa, adwokata.
Plecami.